Saduceusze nie wierzyli w zmartwychwstanie. Przyjmowali tylko Torę, czyli pierwszych pięć ksiąg Starego Testamentu, Księgi Mojżesza. Zatem też nie przyjmowali na przykład ksiąg machabejskich, w których mamy bardzo jasne świadectwo wiary w zmartwychwstanie u Żydów. Oni jednak nie przyjmowali tego, że po śmierci człowiek może wstać z martwych. To, co było tak kluczowe, co jest nadal kluczowe dla wiary chrześcijańskiej. Jezus im odpowiada. Odpowiada im argumentem, który znajdziemy właśnie w Księdze Wyjścia, czyli w jednej z ksiąg, które uznawali, przyjmowali Saduceusze, że Bóg, kiedy powoływał Mojżesza, kiedy Mojżesz pytał się, no ale jakie jest imię? Moi ziomkowie zapytają się mnie, kto posłał mnie do was, jakie jest imię? Wtedy właśnie Bóg odpowiedział, jestem Bogiem Abrahama, Izaaka i Jakuba. Właściwie to odpowiedział, dał jakby dwa imiona. Pierwsze to jest to jestem, który jestem. On jest Bóg, który jest.
który żyje. I drugie, to imię, w którym odnosi się do praojców, do tych najważniejszych przodków, do Abrahama, Jakuba, do Izaaka. I Jezus tak argumentuje, kiedy Bóg nazywa się ich Bogiem, swoje imię związuje z ich imionami. To znaczy, że Bóg, który jest żywy, żyjący, nie może być Bogiem martwych ludzi. To znaczy, że oni żyją. W liście do Hebrajczyków znajdujemy też słowa w odniesieniu do, do patriarchów, że Bóg nie wstydzi się nazywać ich Bogiem. Bóg swoje imię związuje z imionami ludzi, śmiertelnych ludzi. Moglibyśmy też powiedzieć, że Bóg jest Bogiem świętego Piotra, świętego Pawła, że Bóg jest Bogiem świętego Łukasza, że Bóg jest Bogiem świętego Jana Pawła drugiego, świętego Wincentego Pallottiego. Pytanie powstaje, czy żyję tak, aby w pewnym momencie Bóg mógł powiedzieć, że jest moim Bogiem? Czy jestem synem zmartwychwstania? Czy jestem synem Boga żywego? Czy moje życie jest rzeczywiście życiem? Czy nie jest śmiercią? Czy żyję tak, aby Bóg nie wstydził się nazywać moim Bogiem?